Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do takich krótkich pierwszych wrażeń odnośnie Motorola lub Lenovo Moto G5s. Ten serdecznie zapraszam. Motorola Moto G5s nie jest moim prywatnym smartfonem, jednak miałem tutaj okazję z niego korzystać przez dobre kilka dni jako właśnie główny prywatny smartfon. Na chwilę obecną leży on po prostu w domu jako zapas. Muszę Wam powiedzieć, że te kilka dni, które spędziłem z tym telefonem, były nawet dosyć takie, może nie tyle przyjemne, co po prostu znośne. Spodziewałem się tutaj gorszych wyników w każdej materii, a jednak troszeczkę się zaskoczyłem. W kwestii wykonania z tyłu mamy aluminium, jak widzicie ono zbiera jakieś tutaj odciski palców. Mamy dość mocno wystający pojedynczy aparat wraz z diodą doświetlającą. Ułożone są one na takiej jakby wysepce. Pod spodem mamy logo Motorola, dookoła mamy fugi antenowe oraz mikrofon. Niestety nie wygląda to jakoś porywająco. Na dole również mamy fugi, co warto zaznaczyć, mamy tutaj takie ładne szlify poprowadzone dookoła. Są one po prostu tak fajnie ścięte. Mamy na boku prawym dwa przyciski do regulacji głośności oraz włącznik. Włącznik dodatkowo ma taką chropowatą fakturę, żeby było go łatwiej odnaleźć. Na dole możemy znaleźć pojedynczy głośnik mono, również możemy znaleźć port micro USB 2.0 do ładowania. No i to właśnie jest ta trochę niefajna wiadomość, że już wtedy to USB typu C mogło się znaleźć na pokładzie. Mamy pojedynczy mikrofon. Na górze możemy znaleźć tylko złącze jack 3,5 mm. Fajnie, że ono tutaj zostało. Na froncie mamy ekran 5,2 cala wykonany w technologii IPS. Jest to ekran o rozdzielczości Full HD, czyli 1920 na 1080 pikseli. Zagęszczenie jest to 424 punkty na cal. Ekran wykonany jest w proporcjach 16:9. Pod spodem mamy aktywny czytnik linii papilarnych. Mamy standardowe przyciski Androida, u góry logo Moto, mamy pojedynczy aparat do selfie, głośnik oraz diodę. Jest to fajna sprawa, ponieważ no to się może przydać, a bardzo rzadko stosuje się to w smartfonach. A przechodząc już do specyfikacji, mamy tutaj ośmiordzeniowy procesor Qualcomm Snapdragon 430 o taktowaniu 1,4 GHz. No i nie jest to już najwydajniejszy układ. Spisuje się on zaskakująco dobrze jeszcze w 2020 roku go testowałem, ale w tym roku również. Głównie za sprawą tego, że mamy tutaj praktycznie czystego Androida na pokładzie. U mnie na razie w wersji 7.1, ale jest możliwość aktualizacji do 8 wersji systemu. Możemy znaleźć w tej wersji 32 GB pamięci wewnętrznej oraz 3 GB pamięci RAM. Możemy znaleźć baterię o pojemności 3000 mAh.
Co warto zaznaczyć, w pudełku mamy szybką 12V ładowarkę. Wspiera ona Quick Charge 3.0, więc jest to fajna informacja, że dostajemy to przy tak tanim urządzeniu. No niestety na złącze micro USB, no to jest po prostu minus tego smartfona. Generalnie sam smartfon, powiem Wam szczerze, że działa o dziwo naprawdę dobrze w takim codziennym użytkowaniu. Ja tu mam, jak widzicie, aplikacje, z których najczęściej korzystam i gdy korzystałem jeszcze z tego telefonu, naprawdę wszystko działało w bardzo fajnym tempie. Z tyłu możemy znaleźć pojedynczy aparat, który ma 16 megapikseli, światło f2.0. No i jest to jeden z gorszych aspektów tego smartfona. Niestety tutaj te zdjęcia nie są zbyt dobre. Ja wiem, że to jest tanie urządzenie, teraz jeszcze tańsze, jednakże to jest dosyć słaba jednostka moim zdaniem. Nie nagrywałem tym telefonem filmów, bo po prostu uważam, że ta jakość będzie kiepska. Nie mamy tutaj 4K, mamy tutaj maksymalnie Full HD przy 30 klatkach na sekundę. Z przodu mamy właśnie 5 megapikseli, również światło 2.0. Jedyny tutaj plus to to, że mamy tą diodę doświetlającą i możemy sobie przyświecić kadr. Mamy tutaj coś takiego jak akcję gestów Moto, czyli po prostu na przykład wystarczy, że potrząśniemy sobie telefonem i uruchamia nam się latarka. Z takich minusów, które założyłem przez te kilka dni podczas po prostu ładowania tą szybką, oryginalną ładowarką Turbo Power z zestawu, telefon bardzo mocno, ale to bardzo mocno się nagrzewa. Ładuje się szybko, ale się po prostu nagrzewa. Jeśli macie jakieś pytania, zachęcam do pisania komentarzy, zachęcam również do subskrypcji kanału, zostawienia łapki w górę. Widzimy się w przyszłych filmach. Myślę, że taka recenzja tego urządzenia również powinna się jeszcze na kanale pojawić. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć!